Cześć, siemanko, z tej strony Bartosz Oleś, po ważeniu przed galą FSC 9, zawodnik z walki wieczoru, Krystian Kaszubowski. Cześć, siemaneczko.
Witam, witam wszystkich, cześć.
Przede wszystkim powiedz mi, jak się czujesz właśnie, że występujesz w walce wieczoru, no praktycznie przed swoją publicznością?
No na pewno jest to wyróżnienie, super się w tym czuję. Będę chciał pokazać się z jak najlepszej strony.
Powiedz mi, kiedy pojawiła się oferta walki na tej gali? No i pewnie wiele kibiców się pyta, no dlaczego nie KSW, które jest kilkanaście kilometrów dalej?
Oferta pojawiła się już jakoś 2-3 miesiące temu. A dlaczego nie KSW w Gdańsku? Może dlatego, że jestem kibicem Arki Gdynia i dlatego <laughs> nie tam.
No, zwłaszcza patrząc na te ostatnie <laughs> zawirowania, pewnie byłoby wesoło. Powiedz mi, jeszcze zostanę na chwilę przy KSW, któremu ze swoich klubowych kolegów kibicujesz najbardziej?
Nie ma tak, któremu kibicuję najbardziej. Razem trenujemy, razem jesteśmy na jednej macie. Wszystkim kibicuję i wszyscy są w dobrej formie. Widziałem ich na macie, więc każdy na pewno jest przygotowany. Jak ktoś wychodzi spod sztandaru Mighty Bulls Gdynia, to musi być w formie, inaczej by nie wszedł do walki.
A powiedz mi, czy ty już wiesz może z jakim narożnikiem wyjdziesz, bo na pewno to, że walczycie tutaj, w dużej ekipie i na KSW, to pewnie troszeczkę komplikuje trenerom sprawy organizacyjne troszeczkę.
Tak, na pewno. Główny trener Grzegorz Jakubowski prawdopodobnie nie zdąży dojechać na moją walkę przez to, że będzie na KSW w Ergo Arenie. Aczkolwiek będzie mój były trener z Tczewa, Rafał Urbański z MMA Team Tczew. Będzie mój trener motoryki oraz także Rafał Jaszczuk i prawdopodobnie Bartosz Leśko, o ile zdąży wrócić z Gdańska.
Ma pierwszą walkę, to chyba jak <laughs> to, że szybko podjedzie to zdąży, ale powiedz mi, no tobie się zmienił rywal. Czy troszeczkę ci to nie zirytowało, bo z pewnością poprzedni rywal Gruzin no był na pewno sportowo dużo, dużo lepszy.
Tak, na pewno wydaje się, może nie wiem, czy był lepszy, bo jednak ten przeciwnik też ma swoje osiągnięcia, ma czarny pas w jiu-jitsu, więc ma swoją koronną płaszczyznę. Czy będzie lepszy, czy jest lepszy od tego przeciwnika poprzedniego, to ciężko stwierdzić. Aczkolwiek na pewno nie jest to przyjemne, jak przeciwnik się zmienia na kilka dni przed walką, bo jednak to, co się trenowało na macie, już nie zagra do tej walki. Inny przeciwnik, inne wymiary, inny wzrost, inny gdzieś tam powiedzmy warsztat, więc nie jest to komfortowe, ale cieszę się, że kogoś udało się znaleźć.
Powiedz mi, ty generalnie jeszcze kontrakt z KSW masz, tak?
Tak, zgadza się, jeszcze mam.
I jak generalnie domyślam się, że jak tą walkę wygrasz, to planujesz w tym roku jeszcze na gali KSW się pojawić, prawda?
Tak, prawda, zgadza się. Teraz wygląda tak, że KSW puszcza zawodników na inne gale, o ile jest zgoda od nich, więc też to jest super sprawa dla zawodników, bo nie muszą czekać na walki, jak nie ma terminu, a jak jest zgoda, to można zawalczyć w innej federacji.
W twojej kategorii wagowej właśnie na KSW Adrian Bartosiński zmierzy się niespodziewanie z Igorem Michaliszynem. Powiedz mi, jak ty typujesz ten pojedynek? Czy Igor, mimo tego, że miał tylko ponad tydzień na przygotowania, zrobienie wagi, może zaskoczyć i możemy mieć nowego, nowego mistrza w tej dywizji?
Na pewno może zaskoczyć. Michaliszyn to jest solidny zawodnik, aczkolwiek bym stawiał tutaj troszkę bardziej na Bartosińskiego poprzez swoją siłę fizyczną i styl walki, tak? Ale nie skreślam, broń Boże, Michaliszyna. Uważam, że ma broń w rękach i może też wygrać tę walkę.
Powiedz mi, dużo, dużo twoich kibiców pojawi się na tej gali, bo ja wiem od twojego menadżera Artura Staszewskiego, że jak padła informacja, że Chrisu zawalczy na FSC, to trochę biletów poszło.
Tak, będzie bardzo dużo moich znajomych, przyjaciół, rodziny, więc tak, będzie dużo.
Okej, ja już nie męczę z mojej strony, to wszystko. Jeśli chcesz kogoś pozdrowić, komuś podziękować, to jest twoja chwila i twój czas.
Okej, no dziękuję na pewno sponsorom, dziękuję tutaj chłopakom z Mighty Bulls, trenerowi za przygotowania, które przyszły dobrze i mam nadzieję, że pokażę, w jakiej formie jestem jutro.
Dzięki wielkie i powodzenia jutro.
Dziękuję bardzo.